Idziemy spróbować?
Siemano, z tej strony Spiderman i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I ze mną dzisiaj jest Filip, Fifi, jak zwał, tak zwał, wszystko jedno i to samo. Za 3 godziny, widzowie, jest turniej. Halo Filip, jesteś?
No jestem.
Za 3 godziny, widzowie, jest turniej. I co, lecimy bossa pokonać, czy co robimy?
A ja wiem. A dawaj na cytadelę.
Dobra, polecimy. Okej. Możemy polecieć na Cytadelę. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O. Sorry, widzowie. Chwilowa usterka była. Widzowie, w końcu zacznę montować. Przynajmniej się postaram zmontować pierwszy film w aplikacji pod nazwą Movie Maker. Widzowie, postaram się zmontować pierwszy filmik w aplikacji pod nazwą Movie Maker. Jeśli mi się to uda, to zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to zostawcie suba z dzwonem. Chociaż nie, no, bo mi się to na pewno uda. <laughs> Nie no, żartuję. Nie udało. Dobra, lecimy na Cytadelę, Filip.
Tak. <clears throat> A ty masz wszystkie zrobione zadania?
Tych szemranych szubrawców?
No.
Tak.
Ja też.
Czekam do jutra czekam.
Ja widzę bossa.
To tam, gdzie ten boss, to nie lecimy, co?
No nie, dawaj na flagę. Przejmujemy.
Ojejku. Dobra, to lecę na flagę. Ja mam trochę, widzowie, ukrojony ekran też. Wy tego za bardzo nie widzicie, bo to jest włączone w YouTubie. Ale ja tak naprawdę mam, jak to się nazywa? No. Taki jakby znacznik, ile mam filmiku nagrane. Więc ja za bardzo nie widzę niektórych rzeczy. Wy oczywiście wszystko będziecie widzieć.
Typ. O nie, ja nie mam broni. Zapomniałem. Nie mam broni. I co ja mam zrobić? I już mam bronię. Biorę sobie pompę, biorę sobie to. Biorę sobie to. Idę ci pomóc.
Jak dobrze, że boty mają tylko jedną broń. Tak to by mogli sobie zmieniać i bym już zginął.
No.
Widzę bossa.
A wtedy był... Gdzie? O kurde.
Hop.
Coś ty...
Ło.
Jak zginiesz, to nie moja wina, bo tyś mnie tak daleko wywalił. Jak mu kupuję heavy sniper i mu daję heada w łeb.
To i tak raczej nic nie da. Bo dobrze wie każdy, ile on ma HP.
No. Nie wiem. Zginąłeś?
Nie.
Wy się tam walicie młotami. Dobra. Head!
Ło. Po raz pierwszy mi zadał
No ja ci nie mogę mu heada dać. Dostał heada. Z pompy go.
Mogę tego młota zwykłego?
No wiesz. Ja mam wszystko z tego bossa wzięte. Mityczny młot, mityczny pistolet.
No, mityczny pistolet u bossa jest.
Znaczy nie mityczny pistolet, tylko Excalibur.
A.
Widzowie wiedzą, o co chodzi. Już nie...
No widzowie tak, ale ja nie.
To trzeba było się domyśleć.
Snajper. A jak miałem się domyśleć? Latamy z tym młotami.
Postaram się, widzowie, też podczas montażu filmu zacząć dodawać te muzyczki w tle w niektórych sytuacjach. Popatrzę sobie na sytuacje takie i będę dobierał muzyczkę.
Ej, a z tej skrzynki coś wypada dobrego?
Nie wiem z której, więc nie wiem.
No z tej tutaj, która zlatuje.
A, z dropu to tak.
A, ciekawe co?
No różne bronie.
Tu w ogóle... O, RPG jest. Idealnie się składa. Chciałem RPG. Chciałem RPG i mam RPG. A ile masz matsów?
Dostał.
A ile masz matsów?
Dostał, dead. Poczekaj. 126 drewna i 60 tego. Cegły.
A. Pomóc ci?
Na razie nie potrzebuję.
Dostał.
Dead.
Leży. On miał tam jakieś te dobre chyba. Ej, a ile mityczny młyn ma użyć?
5.
Zapomniałem. A. Ej, wziąć ci tego. Karabin szturmowy. Reda.
Reteja? Nie, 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 nie.
No.
Ej, jak ty tak daleko latasz?
Bo ja młotem latam.
A ile ten mityczny młot ma użyć?
No mówiłem, że 5.
O. Ej.
Stój. Od niego można kupić tą twoją ulubioną snajperkę. Snajperka hukowa.
Jaka hukowa? A możesz go nie wynająć?
No.
O, ja ją lubię! Kupuję ją. I zamiast tego biorę se młota.
Dobra. Ona jest na farmie, dobra.
A co na farmie? Zlecenie?
No.
A.
Ja mam mityczny pistolet.
A.
Mityczne, znaczy egzotyczne P90.
A. Ja mam... O, Excalibur.
Złoty.
O, ja. Ej, a za co ja go mam wziąć?
Nie wiem, jaki masz lód.
No, RPG, młota, tą snajperkę hukowa, snajperkę i leczenie. Sok i ziorby. To se go wypiję, będzie mnie leczyć.
Powiem ci tak, że jesteśmy w mega ciężkiej sytuacji, bo nie dość, że mamy cel, to jeszcze ty jesteś to nie dość, że my mamy zlecenie, to jeszcze muszę ciebie bronić.
O. Czemu? O nie, bo ja jestem celem dla kogoś. Ja. Znowu ten sok siorbowy. Kupuję se to, biorę se to. Typ jest. Ej, co? To jest typ? Nie, do wynajęcia. To ja go wynajmuję.
To jest ten typ, u którego kupowałeś snajperkę.
Aha. To my się cofnęliśmy.
Mhm. Bo nie w tą stronę szliśmy.
A my mamy iść...
Nie, chodzi o to, że do zona nie w tą stronę szliśmy.
My się oddalaliśmy, ani się nie...
Typ. Ty, ten typ mnie nie widzi.
Dobra.
A ja go widzę.
Powiem ci tak, na razie jesteśmy my bezpieczni, bo cel się nie powiększa.
Ej no, a jak ten jesteś celem, czyli ja, czy ktoś musi mnie zabić, jak to minie, to już nie będzie musieć mnie zabić?
Nie, już nie będzie musiał. Znaczy będzie mógł cię zabić, ale nie będzie musiał, już nie dostanie golda za śmierć twoją.
Ej no, wiesz, że ja miałam przed chwilą ten 600, 2000 golda, a teraz mam tylko 20 golda?
No. Serio?
No.
To dużo ci zeszło.
What? Ty, ja nie wiem, czy ja chcę tego RPG-a wykorzystać. O, tam jest typ.
Ło.
Kogo Nie gin.
Nie zginąłem, mam na farcie nie zginąłem.
O.
Mam dosłownie 7 HP.
Aha.
Masz coś do leczenia? Siork.
Nie, ale przecież to cię leczy ten siork.
No tak, dobra. Leczy mnie ten. Na razie przypał mnie tylko leczy. Ty poczekaj.
Ja cię, ile tu z typów?
To jest to.
Ile złoto?
Zostawisz? Zostawisz mi ten młot?
Aha, tu masz go zaznaczonego.
Dobra, już możemy lecieć. Typy, typy i to jest ten cel twój. To jest typy, które mają na ciebie zlecenie.
Aha. Skąd wiesz?
Bo jesteśmy teraz w czerwonej strefie.
A. Dostał 120.
Dead.
Ej, czemu każdy na mnie się wali?
Bo zobacz, teraz zdobyliśmy za to, że z nimi wygraliśmy golda.
Nie.
Zobacz.
A no. No nie.
Poczekaj, bo ja tam idę. Do egzotyka idę.
A, to są maszeruj. Powiedz, kiedy mogę cię leczyć.
Dobra, już możesz. No już. Mam dwa egzotyki.
Ej, ten bot się tam bije.
Dobra, nieważne.
Masz leczenie.
Ej, a ile? Bo chcę zobaczyć, ile on ma użyć. A 5! Dobra.
No mówiłem ci cały czas dzisiaj, że 5.
No ja <laughs> zapominam. Lepiej.
Czyli, że ta runda trwa 15 minut, bo przez 15 minut nagrywamy ten odcinek, a my zaczęliśmy nagrywać ten odcinek dosłownie praktycznie. No dobra, parę sekund przed wejściem do rundy zaczęliśmy.
No.
Bo dostałem.
Z czego? A bo jak bota tam zabiłem, niechcący.
Tam jakiś...
To jest bot. Po co na niego Excalibera użyłeś?
Wiem.
To ty masz Excalibera?
No i czas się... Czas... No przecież z bota.
A. A jakiego złotego?
Mitycznego, bo przecież z tego.
Ja. A ja też mam mitycznego.
Geno. Ty masz złotego, bo ty bota nie zabiłeś.
A.
Coś myślę, widzę, że to będzie długa runda.
Idę. Help me.
No przydałoby się help mi, bo widzę typów.
Pomóc ci?
Typa, który jest botem.
No nie jest botem, bo ktoś używa mitycznego. Co to było?
Deku.
Ale jak ty uciekłeś?
No młotem.
No ale dobrze bardzo, bo sekunda.
Wiem, że sekunda, wiem.
Mityk. O. A nie trafił.
To masz szczęście wielkie, że nie trafił.
Dawaj mi go zabij.
No on ucieka ciągle.
Z RPGa.
On zginął już.
Ja go se...
Wcale nie wiem, kto go zabił.
Ciekawe, kto go zabił.
Wcale.
Ej, chcesz heavy? Sniper?
Nie, nie, nie. Ja wcale, widzowie, nie wiem, kto go zabił. O, jest dwójka na nas. Jest 2 na 2 na 2.
Ty, on ma jał 2 DQ, że użył 3 razy DQ. Albo 2. I on ma dalej 3 DQ i dalej ma 3 użycia? To jest możliwe?
Nie.
Ty cheater.
Możliwe, że miał...
Tu jest kolejne deku. Ja.
Widzę typa. Widzę ostatni.
Idę. O kurde. Ah. Jest! Wygraliśmy.
Nie.
To gdzie jest typ?
No uciekają.
A.
Teraz wygraliśmy.
Teraz wygraliśmy.
Widzowie, win na odcinku. Widzowie. Ej, widzowie, sorry. Widzowie, win na odcinku rzadko kiedy się zdarza. Prawda? Więc widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko, nara, cześć, cześć.